Dlaczego czołgi T dziewięćdziesiąt mają dwa duże czerwone reflektory na wieży? Zazwyczaj osoby mało znające się na temacie mylą czołgi radzieckie, ponieważ te, ze względu na swoje aktualizacje, takie jak reaktywne pancerze, są do siebie bardzo podobne. Ale nie pomyli się z T dziewięćdziesiąt, jego czerwone oczy go zdradzają. Do czego służą te czerwone oczy? Czy mają coś wspólnego z oświetleniem? Czy służą do zastraszenia wroga? Czy służą do czegoś innego? W tym filmie porozmawiamy trochę o tym, czym są systemy ochrony aktywnej i dowiesz się więcej o tych interesujących czołgach. Już od momentu wprowadzenia na rynek w latach osiemdziesiątych M jeden Abramsa i pojawienia się nowoczesnych broni przeciwpancernych, takich jak pociski kierowane laserem, Sowieci zaczęli się coraz bardziej martwić o przestarzałość swoich czołgów, takich jak T osiemdziesiąt i T siedemdziesiąt dwa i ich pochodne. Były one dość podatne na ataki nowoczesnych broni, takich jak pociski kierowane i pociski pociski podkalibrowe ze stabilizacją obrotową, wystrzeliwane ze średniej prędkości, ale kroplą, która przelała czarę goryczy w radzieckim dowództwie. Była operacja Pustynna Burza, która miała miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, gdzie setki radzieckich czołgów od wersji T pięćdziesiąt pięć do T siedemdziesiąt dwa zostały zniszczone. Nawet zdarzyło się, że dziewięć czołgów M jeden Abrams i dwa M dwa i M trzy Bradley, które oddzieliły się od głównej grupy, zniszczyły ponad trzysta czołgów T siedemdziesiąt dwa i T pięćdziesiąt pięć, nie ponosząc przy tym poważnych uszkodzeń. Już przed tym konfliktem rozwijano model T dziewięćdziesiąt, ale to właśnie on stał się katalizatorem do przyspieszenia prac. W grudniu dziewięćdziesiątego pierwszego upadła Unia Radziecka, ale to nie zatrzymało rozwoju nowego czołgu, który miał zastąpić już stare modele T siedemdziesiąt dwa i T osiemdziesiąt. W dziewięćdziesiątym trzecim pojawiłaby się nowa wersja radzieckich czołgów Tu dziewięćdziesiąt, które stały się opancerzoną twarzą nowo utworzonej Federacji Rosyjskiej. Tu dziewięćdziesiąt wprowadził duże aktualizacje, nie stając się przy tym zbyt kosztowny. W porównaniu do swojej pierwotnej wersji T siedemdziesiąt dwa, Tu dziewięćdziesiąt kosztują około dwa i trzy miliony dolarów. Jeśli porównamy to z M jeden Abrams, które kosztują między pięć a dziewięć milionów dolarów w swoich najnowszych wersjach, jest to dość imponujące. Zasadniczo za cenę jednego Abramsa moglibyśmy kupić dwa lub trzy T dziewięćdziesiąt. Najważniejsze aktualizacje T dziewięćdziesiąt to ogólna poprawa elektroniki i ochrony czołgu przed nowoczesnymi pociskami i rakietami. Ten model posiadał ulepszoną wersję C O N T A C pięć, reaktywne płytki o dość ostrych kątach, które pokrywały dużą część wieży i zapewniały skuteczną ochronę przed pociskami pociski podkalibrowe ze stabilizacją obrotową, wystrzeliwane ze średniej prędkości. Ale najważniejszą aktualizacją, która sprawiła, że warto było stworzyć całkowicie nową wersję czołgów serii T, był system przeciwdziałania Shtora jeden, czyli Kortyna jeden w języku polskim, który jest naprawdę rozwojem, który zaczął się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku i został faktycznie ujawniony NATO przez zaangażowanego inżyniera, a następnie został skazany za szpiegostwo. S T O R A jeden to w zasadzie aktywny system ochrony elektrooptycznej, którego głównym celem było zakłócanie lasera celowniczego i dalmierzy laserowych przeciwpancernych pocisków kierowanych przeciwpancerny pocisk, kierowany takich jak B G M siedemdziesiąt jeden T O W, bardzo popularnych w tamtych latach. W cień Dwa popularne czerwone oczy T dziewięćdziesiąt to tak naprawdę dwa blokery elektrooptyczne, które są najważniejszym elementem systemu Shtora. Pociski przeciwpancerne przeciwpancerny pocisk kierowany są kierowane z wyrzutni za pomocą kabli lub lasera. W miarę jak pocisk zbliża się do celu, wysyłane są do niego sygnały korygujące kurs. S T O R A Uno blokuje sterowanie kierujące pociskiem w wyrzutni, powodując jego zboczenie z kursu i uniknięcie uderzenia w czołg. T dziewięćdziesiąt ma dwanaście odbiorników laserowych, które wykrywają, kiedy są celowane przez telemetr laserowy. Po krótkim czasie uruchamia serię specjalnych granatów dymnych, które służą do ukrywania czołgu w spektrum podczerwieni, czyniąc go niewidzialnym dla broni kierowanej laserem. Służy to również do utraty czołgu z oczu innych czołgów i piechoty. Po wykryciu pocisku dowódca może również nacisnąć przycisk. Powoduje to skierowanie wieży czołgu w stronę pocisku. Ten system nie jest skoncentrowany na zwalczaniu pocisków przeciwpancernych powietrze-ziemia, ponieważ nie ma dużej zasięgu i nie może stawić czoła pociskom nadchodzącym z zbyt dużych kątów. Ciekawostką dotyczącą blokatorów elektrooptycznych jest to, że w walce wcale nie wyglądają jak dwa czerwone reflektory, jak widzimy to w filmach, grach wideo czy na paradach wojskowych. Wiele osób myśli, że służą one do zastraszenia przeciwnika, ale naprawdę nie jest to prawda. Byłoby to przeciwskuteczne, aby celowo ujawnić swoją pozycję tylko po to, aby zastraszyć przeciwnika. Poza walką są dostosowane tak, aby emitowane przez nie światło było widoczne tylko po demontażu pokrywy, którą posiadają. W walce nigdy nie zobaczysz dwóch charakterystycznych czerwonych oczu T dziewięćdziesiąt. Oprócz pokrywy można również zmienić spektrum emitowanego światła, czyniąc je widocznym lub niewidocznym dla oka ludzkiego. Dzisiaj ten system jest nieco przestarzały, ponieważ systemy naprowadzania pocisków nie przestawały ewoluować od lat dziewięćdziesiątych. Niemniej jednak nadal są bardzo przydatne dla pocisków przeciwpancernych z czasów zimnej wojny. T dziewięćdziesiąt obecnie cierpi na dużą utratę prestiżu z powodu niedawnego wydarzenia w obecnym konflikcie rosyjsko-ukraińskim, ponieważ tysiąc dwa Bradley z działem o kalibrze dwadzieścia pięć milimetrów pokonał T dziewięćdziesiąt z działem o kalibrze sto dwadzieścia pięć milimetrów.
Chociaż jest to coś niezwykle imponującego, to naprawdę są to rzeczy, które zdarzają się w konfliktach tak intensywnych jak ten. Dla mnie ilość uwagi, którą media poświęcają temu wydarzeniu, jest nieco przesadzona. Prawdopodobnie to wydarzenie przede wszystkim pokazuje nam, że T dziewięćdziesiąt, podobnie jak T siedemdziesiąt dwa w latach osiemdziesiątych, potrzebują poważnej aktualizacji.